Tegoroczna edycja targów T S W zajmuje powierzchnię ponad dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych. Wystawia się trzysta jedenaście firm, w tym dziesięć z zagranicy. Dzięki nowoczesnemu obiektowi możecie Państwo wystawić wszelkiego rodzaju maszyny i urządzenia oraz środki produkcji dla ogrodnictwa. W tym roku frekwencja była wyjątkowa. Spodziewaliśmy się w ciągu dwóch dni około dziesięciu tysięcy odwiedzających, ale sądzimy, że podniesiemy ten wynik do piętnastu tysięcy. Jak zwykle zapraszamy na kolejną edycję, która odbędzie się w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, również w Kielcach. Zapraszamy.
Trzynasta edycja Targów Sadownictwa i Warzywnictwa w Kielcach. Jesteśmy patronem Timac Agro Polska. Nowe miejsce, nowy sezon. Ten rok zapowiada się wyjątkowo. Do tej pory dzięki tym targom udało nam się dotrzeć do znacznie większego grona odbiorców, zarówno naszych klientów, sadowników, warzywników, jak i firm dystrybutorskich. Mieliśmy okazję też w bardzo krótkim czasie, bo to są zaledwie dwa dni, usłyszeć wiele ciekawych, inspirujących pomysłów na biznes, problemów, z którymi się spotykają nasi klienci, a które my możemy rozwiązać. To jest zawsze dla nas źródło nieocenione takich inspiracji na kolejny sezon.
Tegoroczna edycja T S W po raz pierwszy odbywa się w Kielcach. Jest nam bardzo miło, że możemy gościć w tym nowym miejscu, w nowej lokalizacji, która daje nam nowe możliwości. Dzięki temu jesteśmy bliżej rynków ogrodniczych, sadowniczych, warzywniczych tutaj w południowej części Polski. Targi dają nam właśnie możliwość spotkania się z ogrodnikami. Dla naszej firmy jest to najważniejsza grupa, e, klientów, e, dlatego przygotowaliśmy aż dwa stoiska. Do tej pory targi sadownictwa i warzywnictwa dały nam bardzo wiele miejsca do przekazania Państwu, e, nie tylko informacji o tym, co mamy do sprzedania w naszej ofercie, ale przede wszystkim przekazania podczas konferencji tej cennej wiedzy, jak te produkty zastosować.
Sadownicy, którzy wiedzą, że mogą od nas coś się dowiedzieć, również przynoszą cenną wiedzę dla nas, jako naukowców, bowiem bez kontaktów z sadownikami, zarówno sadownikami, jak i plantatorami warzyw, nie moglibyśmy prowadzić badań, które są najbardziej interesujące, najbardziej wrażliwe dla tych obszarów upraw ogrodniczych. Cały czas korzystamy z doświadczenia, z wiedzy praktycznej naszych partnerów i zapraszamy wszystkich sadowników, którzy chcą być liderami, do kontaktów z naszymi pracownikami.
Możemy śmiało powiedzieć, że jest duża frekwencja, są zainteresowane osoby, które zadają konkretne pytania, także uważam, że targi jak najbardziej są udane. Do tej pory, wystawiając się na targach, zawsze mieliśmy możliwość przekazania nowych informacji o produktach. Był bezpośredni kontakt z klientami. Tak też dzieje się dzisiaj. Myślę, że jest to bardzo dobry moment na to, aby przekazać klientom tą ofertę, to, z czym wychodzimy i szczegóły dotyczące naszych rozwiązań.